Cześć, witajcie w środowy poranek.
Witajcie.
Witajcie w kolejnym rozważaniu. Dzisiaj będziemy rozważać wtorkowe słowo z liturgii. Połączymy je z czytaniem z listu do Hebrajczyków. Bardzo ważna rzecz. Myślę, że bez tego będzie ciężko przyjąć Słowo Boże do swojego życia, będzie ciężko żyć Słowem Bożym na co dzień, a przyjęcie tej prawdy spowoduje, że będziemy naprawdę przyjmować Boże objawienie, które zostało nam zostawione w Słowie Bożym. Także przejdźmy do Księgi Izajasza dzisiaj, do 55 rozdziału od wersetu 10. I jak deszcz, jeśli spadnie z nieba, lub jak śnieg, nie wracają tam, dopóki nie napoją ziemi, także może ona rodzić, wypuszczać kiełki i dać ziarno siewcy i chleb do jedzenia. Tak będzie i z moim słowem, kiedy wyjdzie z ust moich, nie wróci tam, dopóki nie wykona tego, co jest moją wolą. Ja zadbam o pomyślność Twojej drogi i o spełnienie moich przykazań. Bardzo, bardzo takie trafne słowa, które mocno mnie dotykają. Powiem tak, to słowo robi robotę w sercu, ponieważ jeżeli pozwolimy sobie na to, żeby Słowo Boże pracowało w naszym sercu, pracowało w naszym umyśle, nieustannie będziemy danym słowem żyć, będziemy go rozważać w sercu, to ono nie ma możliwości, żeby nie zrobiło tej pracy w naszym sercu, w naszym życiu. To jest właśnie moc Słowa Bożego. Słowo Boże jest żywe i skuteczne. I właśnie teraz przejdziemy sobie do listu do Hebrajczyków, ale zanim to jeszcze takie wyjaśnienie, ponieważ w Starym Testamencie Izraelici nie mieli bezpośredniego dostępu do Boga i to sprawiało, że nieustannie szukali tego objawienia, szukali objawienia poprzez wejście do namiotu spotkania przez kapłanów do tego przystosowanych. W Nowym Testamencie mamy bezpośredni przystęp do Ojca, mamy bezpośredni przystęp do Boga i do Bożego Tronu i to zmienia perspektywę. Zmienia perspektywę do tego objawienia w Nowym Testamencie, które mamy, sprawia, że możemy dziennie, nieustannie się Słowem Bożym karmić. Jeżeli stajemy w takiej perspektywie, że mamy przed sobą żywe Słowo Boże, Słowo Boże, które jest, właśnie zaraz przejdziemy do listu do Hebrajczyków, żywe i skuteczne, To taka perspektywa sprawia, że to Słowo nieustannie w nas pracuje. I właśnie przejdziemy sobie do listu do Hebrajczyków. To będzie 4 rozdział od wersetu 12 do 13. Bo żyje i działa Słowo Boga, tnie sprawniej niż jakikolwiek miecz obosieczny, w głąb przenika, rozdzierając duszę i ducha, stawy i szpik, i potrafi rozebrać ukryte myśli i intencje serca. Nie ma dla niego stworzenia utajonego, wszystkie dla jego oczu nagie i bez osłony. Przed nim będzie nasze rozliczenie. To jest tłumaczenie Biblii pierwszego Kościoła, ale myślę, że tą esencją jest to, że Słowo Boże jest żywe, bo Jezus jest żywy w Słowie zostawionym nam w Biblii. Jeżeli karmimy się Słowem Bożym w taki sposób, że ono jest nieustannie na dany dzień, na daną sytuację, na daną chwilę dla nas i ono może przyjść w każdym momencie i dotknąć każdej przestrzeni naszego życia, to takie podejście sprawia, że ono nieustannie będzie nas weryfikować, ono nieustannie będzie nas wprowadzać dalej, będziemy wchodzić w nowe objawienie w Słowie Bożym. Bo Słowo Boże nie jest po to, żebyśmy tylko czytali jakąś historię o Jezusie, który kiedyś żył 2000 lat temu. To jest żywa historia, to jest żywe doświadczenie Jezusa, które przemienia nasze życie, które sprawia, że możemy mieć w Nim uczestnictwo. Bóg zna nasze serca, Bóg zna nasze myśli i On może przyjść właśnie indywidualnie do naszego życia, indywidualnie do każdej naszej sytuacji. Więc kiedy czytamy Słowo Boże, kiedy będziemy się pochylać nad naszym fragmentem, to takie ujęcie podejścia jako do słowa żywego na tu i teraz może zmienić perspektywę. Więc jakie zadanie na tą środę?
Jakie zadanie? Idziemy krok dalej, czyli skoro był moment zatrzymania się, był moment wyjścia na pustynię, był moment szukania pustyni, to teraz idziemy krok dalej. Czyli skoro żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, to teraz do tego miejsca pustynnego dodajmy właśnie to żywe Słowo. Zadaniem dla Was będzie pójście na pustynię w odosobnieniu i wybranie fragmentu właśnie żywego Słowa Bożego. Z naszej strony polecamy Wam akurat dzisiaj Psalm 23, wielu znany, może Wam w tym pomóc. To, że jest to psalm Pan jest mym pasterzem, Zostańcie z tym słowem, przeczytajcie je raz, drugi. Czytajcie, zastanówcie się nad nim, zatrzymajcie się na tych słowach, na tych wersetach, które będą dla Was szczególne, które poruszą Wasze serca. Potraktujcie ten fragment, potraktujcie ten psalm jako właśnie coś żywego, nie coś napisanego x lat temu, tylko jako żywe słowo, które w danym momencie działa w zupełnie inny sposób. I możemy naprawdę czytać różne fragmenty parę razy i za każdym razem może to oznaczać dla nas coś innego. Więc zostańcie z tym zadaniem. Po prostu pobądźcie ze słowem, a z naszej strony konkretny Psalm 23.
Tak, jako zachęta. Może to być równie dobrze każdy fragment Słowa Bożego, ale niech to będzie taka zachęta właśnie. Może zacznijcie od psalmu. I po prostu pozwólcie, niech to Słowo pracuje. Dajcie sobie czas, bo ono nie wróci bezowocnie, dopóki nie wykona danej pracy, dopóki nie wykona tego, co zostało zamierzone przez samego Boga. Więc niech Duch Święty was prowadzi, niech Duch Święty oświeca wasze serca i umysły. Tego wam życzymy, wam i nam. I do zobaczenia w kolejnym rozważaniu. Z Bogiem.
Z Bogiem.